Panowie i panie, wspólnie z Binance organizujemy giveaway dla naszej społeczności. Do rozdania po dziesięć tokenów AEVO dla pierwszych dwudziestu pięciu osób, które założą konto na Binance i przejdą K Y C. Powiesz pewnie, no ale stary, ja mam już konto na Binance. No właśnie, bo prawie każdy ma. A twoja żona? Albo twoja mama? No właśnie. Hello! Zakładajcie konta, bo to darmowa kasa. Zasady konkursu. Pierwsze dwadzieścia pięć osób, które założą konto na Binance i przejdą K Y C, otrzymają po dziesięć tokenów AEVO. Obecnie AEVO można kupić na O T C Whales Market za około pięć dolarów, więc wartość tych tokenów to około pięćdziesiąt dolarów, dwieście złotych. Nieźle jak na trzy minuty roboty. Giveaway trwa do jedenastego marca. Nagrody zostaną wysłane przed listingiem na giełdzie, który odbędzie się trzynastego marca o godzinie jedenastej zero zero. Ostatnio w takim wydarzeniu w związku z listingiem tokena Portal na Binance wzięło udział dość dużo osób i każdy dostał dwadzieścia tokenów Portal o wartości około siedemdziesięciu dolarów. Gratuluję każdemu, kto zarejestrował się na giełdzie. Swoją drogą, jeżeli brałeś udział w akcji Portal, to warto zacząć korzystać z giełdy Binance. Ale, ale, co to jest AEVO? AEVO to zdecentralizowana platforma wymiany instrumentów pochodnych. Skupia się na opcjach i handlu derywatami. Dostępne są na przykład opcje na Bitcoinie i Ethereum. Biorąc pod uwagę, że jest to zdecentralizowana giełda, to bardzo ciekawe rozwiązanie. Można tutaj również kupić tokeny, zanim pojawią się na giełdach. Jednocześnie jest to D E X oferujący trading na dźwigni. Token natywny AEVO będzie miał funkcję governance, a więc da posiadaczom możliwość podejmowania decyzji oraz funkcję stakeowania, co przełoży się na niższe opłaty oraz większe nagrody. Jeżeli będziesz inwestował w tokeny, to warto stakeować i niech Matka Boska airdropowa będzie z tobą. A co? Projekt już pozyskał szesnaście i pół miliona dolarów. W dniu listingu, a więc trzynastego marca, maksymalna podaż AEVO wyniesie jeden miliard tokenów, a ilość tokenów w obiegu wyniesie sto dziesięć milionów. Giełda już działa i możesz ją sprawdzić pod adresem aevo kropka x y z. Launchpool AEVO. Dodatkowo Binance w dniu ósmego marca o godzinie dwudziestej czwartej startuje z Launchpoolem AEVO, w którym przydzielono do rozdania czterdzieści pięć milionów tokenów AEVO. By dołączyć do Launchpoola, na głównej stronie Binance w górnej sekcji klikamy więcej, a następnie wybieramy Launchpad i Launchpool. Jak widzisz, aby zdobyć AEVO, trzeba zastejkować stablecoin F D U S D albo B N B. Są to dwa oddzielne pule, więc możesz stejkować jednocześnie to i to. osiemdziesiąt procent z całkowitej puli przydzielono do B N B, a dwadzieścia procent do F D U S D. Klikamy danego pula, na przykład F D U S D, Następnie wybieramy stejkuj, wpisujemy, jaką ilość środków chcesz stejkować i gotowe. Nagrody można odebrać w każdej chwili. O, tutaj. Zablokowane środki można także odblokować w każdym momencie, klikając wykup. Warunkiem wzięcia udziału w Launchpoolu jest rejestracja K Y C, co wiąże się także z naszym giveawayem. Ja będę brał udział, do czego też zachęcam i Ciebie. Subskrybuj, lajkuj. Nara!